Głos zajmie pan trener. Prosimy.
Witam serdecznie. Tu, jak kolega potwierdził, arcyważny mecz, który z kolei, zresztą każdy mecz jest arcyważny. Do tego meczu przygotowujemy się metodą praktycznie startową. Jutro jest trening, gdzie jak mało kiedy będzie cała ekipa oprócz Iversena i sprawdzimy zawodników na torze, jak oni się sprawują, swój sprzęt. Niektórzy mieli kłopoty w ostatnim meczu z motocyklami i myślę, że tutaj powinno wszystko tak zagrać i mecz będzie zacięty, emocjonujący. Chociaż patrząc na rywala, niby z niższej półki, ale wcale tak nie wygląda. Wrocław pokazał, że potrafi wygrywać, wygrał w Lesznie i jadą z takim nastawieniem, aby bronić się przed spadkiem. Zresztą my tak samo jeszcze nie czujemy się tak pewnie. Nam i grozi spadek i też chcemy wejść do play-offów. Z tych dwóch rzeczy wybieramy tą drugą. Na treningu będą obecni, jak mówiłem, wszyscy praktycznie zawodnicy i będziemy jeździć do przodu. Chcemy wygrać to spotkanie, udowodnić, że w Gorzowie jest fajny żużel. Serdecznie zapraszam kibiców, aby oglądali te zawody. Dziękuję.
Adrian, świetna dyspozycja w ostatnim meczu. W tej końcówce sezonu chyba trochę wiatru w żagle nabrałeś.
Możliwe, że tak, że z zawodu na zawody jadę coraz lepiej, sam czuję się coraz pewniej. Zostały jeszcze dwa mecze i na pewno chcę, żeby ten wynik był jeszcze lepszy niż w tych meczach, co były, żeby się pokazać z jak najlepszej strony i jechać do przodu.
A jaka panuje atmosfera w drużynie? Jesteście mocno zdeterminowani przed tym meczem z Wrocławiem?
Na razie wygląda to dobrze. Jako drużyna wszyscy chcemy jechać i chcą wygrać ten mecz, ale zobaczymy, jak będzie po meczu. Wszyscy na pewno są zdeterminowani, aby ten mecz wygrać.
Mhm. Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Piotrze, powiedz, jak pogoda może mieć wpływ na przygotowanie toru? Będziesz miał problemu?
Patrzałem na prognozę pogody, których musimy się sugerować, norweska i ICM, to jutro są przewidywane małe opady, ale w dniu meczu jest 0-0.
No właśnie.
Także
Ale czy w ten sposób bardziej o tą sprawę, że nam jak tego meczu zagrożonego na przykład, że nie mógł toru w ogóle?
decyzja może zapaść jutro.
Aha, jutro tak.
Jutro. Komisarz toru przyjeżdża w dniu meczu, chyba że Wrocław sobie zażyczy, że ma przyjechać dzień wcześniej.
Na razie nie ma.
Na razie nie ma takiej opcji.